Trochę zapominało mi się, nie?
Siemanko, siemanko, zapraszam na jeden z klipów z ostatniego strumyczka, oczywiście z
Tak daleko na leptak las?
To taka miejscówka startowa.
Fortnite'a, z trybu zero budowania.
Ja zazwyczaj tutaj lecę.
Padł ostatnio fajny meczek z widzami, zachęcam oczywiście do subskrypcji, łapki w górę, ja nie przedłużam, do zobaczenia, cześć.
Tutaj zazwyczaj lecę. Na trocinowy tartak. Zazwyczaj. To gdzie lecę? Tam masz
No ja na ten... Tam już zaznaczyłem, no.
lasek? Mm. Ja tam nigdy prawie nie lecę.
Nie.
Ja tam na torcinowy tartak zazwyczaj, albo na zderzacz też.
No kiedyś nam 4 gierki z tego miejsca siadły, nie? Takie miejsce szczęśliwe, bym powiedział.
No u mnie właśnie...
Halo, halo?
To chyba kotek mówił.
Szczęśliwe miejsce, bo ja tu zawsze dużo fragów robię.
U mnie w torcinowym tartaku ja tam zazwyczaj dużo killi robię. To są nopki, więc nuby tam boty. I tam też jest moje tak, jak dla ciebie szczęśliwe miejsce.
Nie gadaj.
Właśnie, dla mnie też.
Ej, tutaj ktoś leci?
Właśnie nie widziałem, wiesz.
No ja widzę ludzi. Właśnie leci ktoś. Widzę. Bo ja też lecę i widzę kogoś. Ale tam jedna osoba to tam.
Dobra, może będzie na zlecenie.
O, tak widzę, że szary kotek gra na komputerze i ma tego skina za free.
No, ja go nie mam akurat.
A nie, bo ty grasz na Xboxie, to ty nie możesz go dostać.
Ło! Ło!
Szalony?
Jeden
A ty masz tego free skina, co kotek ma? Ten szary kotek?
Zaraz, zaraz dodam, czekaj, mam gościa, mam gościa.
No właśnie słyszę też, że masz gościa, tam słyszę człowieka. Ale ja nie mam żadnych tych pistoletów.
O kurde, ale to zrypie. Pawełek, dam, dam.
Pomogę ci, ale ja nie mam żadnych pistoletów i teraz mam laga i...
Dobra, leży, leży. Za chwilę wejdę po meczyku, wiesz?
Leży? Dobra.
Jeden dead.
No już leży.
O, jeszcze jeden.
Ja nie mam pistoletów. Ja to zleciłem, tak, i pójdę do ciebie. Może coś znajdę.
Ja już mam 3 fragi.
O. Znalazłem. Tak? Nice.
No.
Nice.
Jestem na dole, zlecenie biorę.
Zlecenie?
Mhm.
Ej, ja go akurat mam tutaj.
Ultramom. Ultramom! <laughs> O, <laughs> to będzie miał przeszło nogę?
Dead.
To już padło, no, dobra.
To se zjem.
Kolejny. A, no i dlatego lubię tą miejscówkę bez tyle fragów.
Ale po co ci fragi? Fragi ci nic nie dawają.
Ja po prostu lubię mieć jakieś fragi.
Mieć. Ja właśnie nie lubię, ja nie lubię się bić.
Leży.
Ja nie, to nie moja taka tak zwana praca. O lolo! Ej, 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 ej. Slow down, bro, slow down.
Gdzie to jest? Widzę tego.
Mam pistolet.
Aha, dobra.
Ej, ma ktoś ammo do pompy?
Do czego to pompę? Nie mam.
Ja dopiero teraz znalazłem pompę i mam 5.
Witam.
Siema, szalony kotek. O, witam, witam, witam.
Siema, siema.
Poczekaj, jeszcze polutuję, bo ja nie mam kurna nawet shotguna. A nie mam, ale tam szary jakiś gówniany. A jeśli mogę się spytać, to przeklinacie dużo?
Zależy, jak gra idzie.
<laughs> No, też trochę zależy, no właśnie.
Na przykład Warzone jest bardzo denerwujący.
Warzone to taka gra, czy jakaś minigierka, bo nie znam.
Tak, Call of Duty Warzone.
A, Call of Duty. A, to znam, no. Nie, nie, nie mam, ale znam.
Gram dużo w nią, wiesz? Teraz sobie robię taki tydzień przerwy.
Tak?
Poniedziałek będzie znowu.
Bo za dużo triggera pewnie, nie?
No.
Janek, chcesz mini? Małe?
Nie.
Szary kotek, chcesz małe? Potki?
Typ jest.
Potkę?
Gdzie jest typ? Pinguj jak coś.
O, shotgun! Shotgun zajebisty, dobra, bierę.
Leży?
Idę, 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 idę.
Dobity. Dobra, dobity, dobity, dobity jest.
A, dobra. No to, ale tak i tak przyjdę.
Będzie porobiony będzie, no.
Już jest porobione.
Dobra, mama ma pompy.
Ja mam 17.
Ja mam 8.
Mogę ci trochę dać, jeśli chcesz. O, big potka.
Ile ja mam kili? Ja mam 3 kili.
Ja 0. Ja
Nice.
3 kile mam.
widziałem 5 ludzi, a ja nigdy prawie w ogóle killi nie robię. Ja mam fulla, kotek.
O.
Ktoś do mnie strzelał, ktoś do mnie strzelał. Susibaka, susibaka.
Widzę, widzę.
To się strzelają.
86 snajpa dead.
Czekajcie, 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 już idę.
Szalony, chodź się uleczyć.
On już dead.
Idę już.
Ja jestem full. Jestem 100-100.
Ale dostał snajpa.
Dałeś jemu snajpę?
A, nie zdążyłem.
No, z 86.
Dobra, trudno.
Nice. Snajpkę sobie wyrzucę, ile sobie wyrzucę.
Flesze chyba widziałem.
Mogę ding-dongnąć? <laughs> Ding dong.
Nie, to jest flash, dobrze.
O, cześć. Ding dong, motherfucker. Jestem w toalecie. Pańk. No dawaj mi tą skrzynię. No gdzie jest ta skrzynia? Wytyfy.
Ja mam taki naprowadzacz, ja wiem gdzie jest.
Dobra, wiem, na strychu 100 pro. Jeśli nie ma jej na strychu, to ja już nie wiem, nie podaję się.
Ja wiem chyba. Ona jest tu. Nie. A ja wiem. Siema.
No wiecie, że to jest normalne wejście.
I don't fucking care.
Wiem.
<laughs> Ja mam to w dupie.
Ja chcę być, jak to mogę nazwać, szalony? Zaproszenie do ekipy. Od kogo? A weź wpindalaj i mówię, że chcesz ze mną zagrać. A chuj ci w dupę.
Nie wyzywaj tak.
Kolega mówi, ja mówię koledze, będziesz dzisiaj grał, on mówi nie, bo cię zablokowałem, bo jesteś idiota, jesteś nubek. Ja teraz gram, nie z wami, a on mnie kurna zaprasza. A w ogóle nie jestem w Polsce, jakby co, jestem Belgiem.
Mhm. Okej. Czekaj, ja muszę budynek spalić.
Lama.
XD.
No,
Bo ja tam robię na tą... Jeszcze na tego skina.
Szalony, w następnej rundzie ci pomogę to zrobić. Bo jest takie jedno miejsce fajne.
Nie, na spokojnie, już mam dużo zrobione, wiesz? W międzyczasie.
Na przemianę szyby wystarczy polecieć.
Gdzie są?
Nie, my do lamy tak strzelamy.
Lama jest.
A lamy bijecie, dobra. Już mam prawie 70 ze 100, to na spokojnie. Biją się. Dobra, 100 mam.
O, jest rift. Ale ammo do pompy.
Muszę kończyć.
Kończysz?
Ja mam 0. Ja mam 8.
Kończę.
Ja mam tylko 6 ammo do pompy.
Czołg. O, są.
Może dam snajpa.
Nie wsadziłem nic.
Nie dostał. Nie dostał. Kurde, jak blisko.
Gdzie jest?
Dostał za 40.
Nice.
27, już bez kewa. Leży, powalony.
Aj, aj, aj.
Dobijajcie, dobijajcie, jeśli możecie. Dobra, padł.
Dobra. Ja dobijam zawsze ludzi, bo ten. Żeby potem musiałam się długo, długo odradzać. A ja mam do pompy.
Czekaj, ja palnikiem też mogę palić, nie?
A.
Tak.
Dobra, wezmę palnik.
Ale to jest niebezpieczne.
A, dobra, no to nie ryzykuję.
W sensie łatwo się podpalić możesz.
Nie, dobra, bo apteczkę wyrzuciłem, wolę mieć apteczkę.
Ej, to jest niedaleko czołg chyba. Coś tak słyszę.
No jest. No, strzelają się.
O!
Ja pójdę po zlecenie.
A ja po autobus.
Okej.
No tu też mogę spalić. Dobra, znalazłem. Nice.
O, widzę tych, którzy tam jest czołg.
Najłatwiej to zrobić ze spalaniem budowli, zrobić na szybnianych szybach.
No ja już zaraz będę miał koniec, panie. To boty?
Nie, tam się typy biją.
Dobra, zrobiłem już zadanie. Nie ma co.
O.
Patrzy na mnie, tu jest. O, już pociskiem bije. Strzelacie do niego?
Ja spróbuję tak się snajpa, ale nie spadło.
No czekaj, na działo wejdę, dobiłem go.
Idzie, czołg.
Wybuchnie. Jest.
O, już na bank.
Strefa.
Strefa, my ich skrakujemy jak do strefy pójdą. 26, 26, 26.
Macie ich?
No ja ich widziałem, ale uciekli.
Dobra, patrzę.
O, widzę, widzę.
Pingu jakbyś mógł.
Tu.
No dobra.
Za ścianką.
To ja idę tutaj do strefy się ten zbliżę.
O Jezus, snajper. O, ale snajper to jest. Będzie pewnie do strefy walił.
Kurde.
To chodź do strefy.
No idę do strefy z górki, chcę spróbować, wiesz, bo oni tak jakoś będą uciekać. Mi się wydaje.
To ich skrakujemy. Ej, tu jest!
Idą, idą, idą. A na drugą stronę mi przerzuciło. Widzę.
Mam timka. A.
Po kawie, leży.
Nice. A ja mam tak mało HP?
Ty, Janek, łap.
Biorę zlecenie, następne. Jadę na górę. Gdzieś tu w pobliżu jest. Jedzie, są. U mnie.
Idę, idę.
Leci.
Jedzie cały oddział.
No jakby aż daję.
O kurde.
Mam gości.
O Jezus Maria. Pomagam.
Leży jedna.
Bez.
A obok następni. Ja się kewuję.
Krak.
Jedni są tym.
O nie. Zostaw mnie, ty.
Kewuję się, kewuję się jeszcze.
Ej, ma ktoś minisy?
Czekaj, czekaj.
Autobus na nas.
Gdzie oni są?
Dawajcie tutaj strzelamy z tego. Będzie nam lepiej na...
Jeden autobus. A tu jest gościu w budynku jeszcze.
Tam.
O kurde, nalot.
Ło!
Gościa mamy na plecach, pamiętajcie.
Na mnie. Wiem właśnie.
Sobie muszę pompę przeładować.
Ej, na mnie.
Na górze jest. Emo, pinguję.
Wiem właśnie.
Gdzieś się respią.
Ja będę snajper. To jest jakiś bambik.
Tu się respią.
Jak on tego nie dostał? To jest niemożliwe. Ja na plecy patrzę.
Tutaj jest.
86.
Tam pod tobą szalony jeden.
Jedzie. Do was jedzie.
Dobra, ja nie będę się tam patyczkował, nie? Bo się nie chce. Od razu dobijajcie.
Dobijam.
O Jezu, wjeżdża, wjeżdża.
Ojej.
A, wybuch, kurde. Padniemy, padniemy. Biją do mnie.
Jeden po kawie, jeden po kawie, jeden po kawie. Ten co przy na tyłach mamy.
20 dostał.
Dostał jeden dead.
Leży, leży jeden.
Ja muszę snajpę przeładować.
Jeden też ze mną. Uważajcie, bo jeszcze plecy nam biją.
Dawajcie to zniszczmy, bo oni tam się podniosą. 25 dostała. Mamy plecy jeszcze. Nalot.
Spróbujcie ich zabić ja ze snajpy.
Tylko jeszcze mam plecy szalone, uważaj.
Wiem. Zniszczcie ten pojazd, jeżeli macie czymś większym. Mi już naboi brakuje. Nie mam naboi na nic. Szukam.
Ja ci mogę dać, bo ja mam dużo do wszystkiego. Mam 321 do auga, jak chcesz, to mogę dać.
Mhm. Czekaj, bo biją skądś. Dawaj, dawaj, dawaj. To te?
Tu masz.
Czekaj, bo ci z tego. Czekaj, ja wezmę, tylko jeszcze ci z tego.
Dobra.
Wysadźmy to może, co? O, jest, wybuchło. Strefa ich dojedzie.
No. Dobrze, że mnie...
Po kewie.
No ja też mam takiego loła.
Leży.
Dobrze.
Jeszcze jeden tam jest.
Ej, 5 osób jest.
Ja pleców będę pilnować.
Po kewie. O, zasłoniłeś mi. Po kewie następny. Powalony.
Jeden też po kawie.
Powalony następny. Następny go będzie podnosił.
Ale oro.
Zapraszam po kewa.
Ło.
Ło!
Nie widzę, nie widzę.
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Idę, idę. Ło, ło, ło. A ten na plecach spadł, czy nie? Czy nas podchodzi?
Tam na górze jest.
Nie wiem właśnie.
Jedzie, jedzie.
Ło!
Powalony.
Nice. Szybko lecimy.
Leży. Jest tam, następni są tam.
Dobra.
Dobra, ja muszę lecieć.
Powalony następny.
Nie gadaj.
Nie wiem, gdzie jest reszta.
Ej, na strefę zabiję.
Nie, mamy blisko.
Ile to za... Dwie apteczki idealnie.
Są. Po kewie. Nie ma amunicji. Po kewie widzę.
27, 27, dead.
Powalony, no.
Dwie osoby.
Dawajcie, podjedziemy może, co? Czy nie? Nie ryzykujemy.
Ja muszę apteczkę.
Mhm.
Ale ona wolno idzie.
O, biegnie.
Ja mu dam snajpę.
Po kewie. Po kewie ma.
Dawajcie ze snajpy.
Powalony.
Ajajajajaj.
Burza.
Mhm. Jeszcze jeden tu jest.
Ja podjeżdżam, ja podjeżdżam.
Win.
Jest!
Ładny meczyk, naprawdę ładny meczyk.
Rozgrzewkowa i winek.
I w trójkę praktycznie większość meczu, nie?
No.
No. Fajna rozgrzewka wleciała.
To co, szalony DC?
To?